Siemanko, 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 ja jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Call of Duty Modern Warfare 2. Lecimy dalej z koksem, jak obiecałem, wracają odcinki. James Ramirez. No, jakaś inna akcja nas czeka.
San Bravo, we're reading 70 bogeys in your sector. Please verify.
Very funny, Station. That's a big negative, over.
Yeah, might be a glitch in one of the ACS modules.
San Bravo, be advised, running diagnostics to scan for malfunction.
The skies are clear, Station. You've got yourself some phantom dots. Over.
Zulu X-ray 6, signs in your sector of some 100 bogeys. Please advise.
Negatory, Station. Scope is clear. I don't know what to tell you. Solar interference, heavy sunspot activity today.
Sierra Delta, we may have a minor ACS fault here. Do you have anything on your scope? Sierra Delta, repeat.
I'm looking at fighter jets over I-95! How the hell did they get through?
Stand by, attempting to contact the nearest unit in that sector.
I read you. This is 1st Battalion, 75th Ranger Regiment. Sergeant Foley, Acting Commander of Hunter 2-1. Do you copy? Over.
All stations be advised. Satellite surveillance has been disabled. SOSUS and PAVE arrays are inoperative at this time.
No, grubo jakim satelity rozwalili, wyłączyli, cokolwiek. Wbijają na ślepo. Dzień czwarty, James Ramirez. No, trochę ich tam zlatuje. Nieźle, nieźle. Masakra. Dobra, co my tutaj będziemy robili, co? Wysiadać. Okej. Wow! What the fuck? Tak z wejścia? Wow, wow, wow. Dobra, panie Foley, prowadź pan.
Overlord, this is Hunter 2-1, requesting air support. Over.
Wsparcie lotnicze dawać.
2-1, all air support is already engaged.
O, wszystkie biorą.
Additional ground support is en route to your position, but has encountered heavy resistance. Over.
Roger that, Overlord. Be advised, we have encountered enemy armor and are proceeding on foot. Over.
Z buta, ale ich tam ląduje.
Overlord copies all. Good luck.
Ale masakra.
Hold your fire. Don't engage that BTR. They haven't acquired us. Hang right, stay behind it.
Okej, okej. Kwiatkiem oberwałem. Teraz zabójcza opona. Nie, zabójcza opona mam mnie gdzieś. Super. Biegniemy. Dawajcie, dawajcie.
I got a visual on the smoke coming from the crash site. That's where Raptor went down.
Co dalej?
We're spotted. Ramirez, use your smoke
Dymnych. Pod Q, tak? Okej, tak myślałem. No i celuje do mnie. Wow, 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 wow. Dobra, dymny zaczyna działać. Okej. <clears throat> Lecimy do niego. Co, mu podłożyć coś? What the fuck? Dalejki biegnę. Oj, oj. Jak mnie pocisnął. Typek, nie widziałem go nawet. Przecież na dymnym byłem, nie? Nigdzie się nie wyczołgasz. Chamie. Haha. Jeszcze bym cię dobił, ale zginąłeś. Jak mogłeś? Dobra, tego nie ma. Sorry. Sorry, nic nie zdziałacie tutaj. O, jeszcze granaty poleciały. Już tym bardziej. Aha, no i teraz do nas <laughs> przyleciał granat. Oh, fuck. Sieka leci. Co za RPG leci, nie? Ekstra. Gdzie jest tym RPG, panie? Zabieraj pan tę bazukę. Wybuchnie to? Trochę by pomogło. No ale cóż. Zium. Aha. No, jep. Piekło. Zmienię trochę pozycję, bo tutaj się nic nie dzieje z mojej strony. O, tego widzę tam. No, przemieszczaj się, przemieszczaj się. Dawaj, dawaj, jest. Padłeś. Uhuhu. Sorry, kumple. Ale was nie ma. Jeszcze jeden się tam pakował. Po cholerę. No biegnę, biegnę. To przeładuję. Bo mogę. <laughs> To nasz czy nie? No chyba nie. Niedobrze. Biegnij, Foley! Foley, biegnij. To jest mój? Tak, to jest mój. Biegnę do niego. Ale bullshit, oni ciągle spadają.
Give me a sit rep. Where's Raptor?
We moved her to the meat locker! It's practically bulletproof!
What's his status?
He's still unconscious. You got a medic?
Corporal Dunn, take it out. What else?
We got a supply drop on the roof with an M5 sentry gun.
Ramirez, get to the roof and check out the supply drop.
No tak. Już chwila. Dobra, biegnę.
Tu nikogo nie ma, bo tak biegłem. Na kozaka nie, tu są nasi. Na szczęście mi zblokowało strzał, bo bym go zabił. I by było. Dawaj, dawaj na górę. Sieka, nie?
Heads up, ladies, we got trucks to the south.
No dobra, z tej strony musi stać chyba. Niby spokojnie, nie?
Incoming from the south. 2 dozen plus foot mobiles.
Z której strony?
They're using smoke to cover their advance!
Squad, this is Hunter 2-1 actual. Switch to thermal optics if you got them.
O, widzę kogoś. Dawaj do nich. Wieżyczka też powinna coś działać. No, ktoś mnie tam trafia. Miny. Po co mi miny? Nie wiem, ale wezmę. <laughs> Patrz tutaj. No. Dawaj. Strzelaj do niego. I do nich. Do wszystkich. Napierdzielaj. Okej. Druga strona. Już, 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 już. Stawiam.
Team, we got contacts to the north.
Jest. No, nawalaj.
Team, shift your fire north.
They're laying down smoke screen to the north.
Roger. Switch to thermal if you got it.
Termowizję. Walić twoją termowizję. <laughs> No nie, akurat teraz. Jak ten z takim sprzętem tu biegł. What the fuck? O shit, ile ich tu biegnie. A wieżyczka co robi? Wieżyczka się opierdala.
Our perimeter is breached. Enemies on the roof.
Już? Mam pomysł co do tej wieżyczki, żeby ją przenieść w inne miejsce. Ale niech już tutaj będzie. No na dach nam chamy wbijają, no.
Looks like Ivor's had enough. Corporal Dunn, give me a sit rep on Raptor. Over.
Raptor is secure and stable.
Ktoś chce wbić? Nie?
Roger that.
To dobrze.
Everyone, check your weapons and ammo. They'll be back. 2-1 Delta, be advised. 2 BTRs coming in from the north.
Roger that.
Gdzie to przystawić?
What the hell was that?
Co się odwala?
Now!
Z dachu złaź.
Off the roof!
Dobra, dobra, dobra. Zbiłem.
I have a visual on an enemy UAV operator remote piloting those missiles.
He's inside that diner to the west, over. Ramirez, get over there and kill that SOB!
Którego gnojka, co?
Squad to help you out, go!
Przełączycie mi cel. Okej, zdobądź panel sterowniczy Predator. Aha. Nie wiem, czy to będzie takie proste. Ale zobaczymy. Pom, kolego. Tam też ktoś biegnie, jakiś kamikadze. Oh, fuck. Jaki on tam przebieg, co? A masakra. No już obrywam. No tam ktoś jest, widzę. O, kolejny przebieg, ale oberwał. Dawać mi snajperkę, okej? No, ktoś wybiegł. RPG!
One of the BTRs has a visual on you!
Wiem, że jestem w polu widzenia, ale lecę na kamikadze. Zabawa, kurde. Dawaj, dawaj, dawaj. Biegnij, jesteś wyszkolonym żołnierzem, dlaczego się męczysz? Dobra. <laughs> Wbiłem się wam. Super. Jakaś inna broń by się przydała. Niech będzie. Wow, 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 wow. No kurde. Ja wam pokażę. Mamy go. Zniszcz badziewie. No okej.
Ramirez, neutralize that enemy armor!
Lecimy. Sorry, masz przypał. Właśnie.
Good effect on target. That's a kill.
Jeszcze jeden. Dobra. Pociśniemy z tematem. Ojoj. Poszli. Przegrupuj się w restauracji.
Nice work, team. Regroup over here.
No w sumie nie potrzebuję przeładować, mam sporo amunicji tego. Z powrotem biegniemy?
Fuck. Oni ciągle spadają. Kolejni. Ja myślałem, że ty mój jesteś. What the fuck? Zbagował się. Nowy plan, bo tam to rozwalone, tak?
Ramirez, take your team and secure the Burger Town. We're gonna move Raptor over there. This location has been compromised. Everyone else, listen up. We're moving Raptor ASAP. Stack up by the south entrance of Nate's.
Okej, gdzie jest ból? A tutaj?
Before those fast movers make another pass.
Dobra, ja tam biegnę. Nie wiem jak wy, koledzy, ale rozkazuję wam tutaj biec. Waszej z własnej broni was rozwalam. Jak się z tym czujecie, gnoje? <laughs> Wbijam się. Jeb z okna. Powoli, powoli. Pach, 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 pach. Jeszcze żyjesz? Nie ma po co. Wbiłeś się na wojnę. Osłaniajcie VIPa.
We're gonna move Raptor from Nate's to the Burger Town as a group.
Jak mam go osłaniać? No czekajcie, czy jest tu wyjście na dach? Bo coś słyszałem, z rufem gadali. Jest wyjście na dach. Wbijam się tam. Jebedeb. Kurde, ktoś do mnie wali, nie wiem skąd nawet. Tam biega jakiś cwaniaczek. A to ty do mnie strzelasz, co? Padł. Wow. Patrzcie, restaurację z powrotem tam przejęli. Co za typy? Co za Janusze interesów. Dawać z nimi.
Friendly convoy is Oscar Mike.
Co te ruskie, nie?
Hunter 2-1, be advised, 15 plus enemy foot mobiles approaching north of your location, over.
Ile mam jeszcze amunicji, bo będą się z pistolecika walić?
Ramirez, use the remote-controlled Predator missiles. We got incoming infantry. Keep them away from Burger Town.
Okej. Okej, koledzy.
5 plus confirmed kills. Nice work, Hunter 2-1.
<laughs> Jeszcze?
Co, widzę, że oni się fajnie podświetlają i widzę, kogo zabijać. Dzięki ruskie, że świecicie. Naprawdę to pomaga. <laughs> Gdzie jest tym RPG, co? Nie wiem, co oni mają do tych RPG. Zawsze znajdzie się jakaś grupa Januszy z RPG. Dobra, czekajcie. Odpalę to jeszcze.
Hunter 2-1, 15 plus tangos approaching near the diner to the west, over.
Tutaj jest spora ekipa. Naprawdę spora ekipa.
10 plus KIAs, good hit, good hit.
Ponad 10 zabitych osiągnięcie dostałem na Steamie. Nice! Dobra. Nie wiem, czy załapię. Cele. Dobra, widzę nas. O, tutaj będzie good. Good, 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 good.
Hunter 2-1, that's another 5 plus confirmed.
Kolejne 5 plus. Super. Gra zapisana. Ekstra.
Hunter 2-1, be advised, 15 plus enemy foot mobiles approaching north of your location, over.
Ponad 15. Ono faktycznie. Ja pierdzie. Oj!
Just took out our Predator! Be advised!
Super, Predatora nam zniszczyli.
I repeat, the Predator is offline!
Ekstra. A tak się fajnie bawiłem. Sorry koledzy, przeszkoda na dachu. Co do mnie walisz? Myślisz, że coś zdziałasz w tym temacie? Co tam stoisz? Nie ma takiego stania. Pach. Pach. No, gincie, gincie, gincie. Ha! Nie ma ciebie. Ciebie też nie ma. Ciebie też zaraz nie będzie. Gadamy przeładowanie. No, dobrze, że go trafiłem przed przeładowaniem. Nice. Dajcie mi Predatora. Kurde. Ha, wiedziałem, że ktoś stąd walił. Gdzie RPG? Tam RPG. Był sobie kiedyś.
Hunter 2-1, this is Overlord. We got a visual on a pair of enemy attack helicopters headed for your area, over.
Padłeś.
Solid copy, Overlord.
Gra zapisana.
Take down that helicopter. Go! Team, I saw a Stinger missile in that diner to the west.
Padać. No okej, dzięki za granat. Miło. Co tam ekipo dalej tu stoimy, bo tu śmigłowiec jakiś jest do zniszczenia. Aha. Świetnie, RPG by się przydało. Tak naprawdę.
Jak ono lata, co? No serio! What the fuck, brak amunicji. Wezmę sobie skara z granatnikiem. Trzy. Wow, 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 wow. Tam jesteś? Fuck. Shit. Gdzieś jest Stinger w tamtym miejscu chyba. Kurde. Będę musiał Stingera załatwić. To nieciekawa opcja. No i za nisko. Tak to ich nigdy nie... O! Ktoś trafił. Trolololololo. Dobra, rozpadaj się. Bez Stingera dało radę. Nie musiałem ryzykować i tam lecieć. Uuu, jak się posypał.
Hunter 2-1, 15 plus Tango approaching near the diner to the west, over.
Wyeliminuj siły nieprzyjaciela. Z przyjemnością. <laughs> Jednego nie ma.
Hunter 2-1, relay from Goliath 1.
Cele. Oj, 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 oj.
You got an enemy helicopter loaded for bear approaching your area, over.
Oj, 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 mróweczki, mróweczki. Znowu. Czekajcie, mam przejść to. God damn it. Brak amunicji. Super. Koledzy, pomagacie coś? No najlepiej by było się tam dostać, gdzie mnie pokazują, no ale... Troszkę teraz... No ciekawa sytuacja tutaj odchodzi. No teraz... No tu moi przychodzą. Wsparciem. O, masz granatnik, super. Znaczy granatnik RPG. Weź traf do tamtego, okej? Mnie tak trafiają troszeczkę. No. Dawaj z nim. Wow, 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 wow. Obrywam nieźle. No. I oberwałem. Ciekawe, ciekawe jak. Ciekawe przez co mnie zabili.
Hunter 2-1, relay from Goliath 1.
Cele.
You got an enemy helicopter loaded for bear approaching your area, over.
Dobra, nie ma co. Nie ma co. Trzeba złazić.
Eyes up! Enemy gunship coming in hot! The second helo just showed up.
Tutaj będzie, no niebezpiecznie, ale wraz będzie o wiele lepiej niż jakbym był na górze.
Take it down! Stinger missile in that diner to the west.
Jak tych wyeliminuję, będę mógł łatwiej się przedostać na miejsce. Sorry, Perez. Postawię świeczkę na twoim grobie, wiesz? Jeśli to wytrwamy.
Ale nosi tą bronią. Okej. Dostał strzała i dostał kosę. Ten już tylko kosę. Dawać po Stingera. On już wie, co się święci, że do mnie strzela tutaj. O, kibel. A tutaj jeszcze dalej. Dobra. No wbijaj, wbijaj, wbijaj. Okej. Teraz możemy się popisać. Dobra, super. Tyle było z niego.
Nice work. That heli is down.
<laughs> Kontakt, kontakt. Jest tu coś jeszcze oprócz tego Stingera? Uti w mordę. To będzie dobre.
The convoy's here. Everyone on me. We're getting the hell out of here. Let's go.
Konwój już? Okej, to uciekamy.
Ramirez, the convoy is just to the south of Burgertown. Get your ass over
Idę, idę. Spoko, spoko, nie prój się. Idę do konwoju.
Ramirez, we gotta get back to the convoy.
Już widzę.
Let's go!
No przecież lecę, nie widzicie wy. Co za boty.
Hunter 2-1, this is Overlord. Give me a sit rep, over.
Overlord, Hunter 2-1.
Ten się męczy co chwilę, nie?
Cargo is secure.
Wsiadaj.
Repeat, precious cargo is secure.
Super. Udało ci się. Wbiłeś do środka, brawo.
Copies all. Good job. Out.
Squad, we still got 2,000 civvies in Arcadia. If you got a family there, it's your lucky day. We're gonna go save their lives.
I gitarka. Royal z serem osiągnięcie. Dobra, kończymy odcinek, bo jest ponad 20 minut, taka misja długa, także dzięki za oglądanie, jeśli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie, zostawcie suba i ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, na razie i cześć, hej!